Cześć, ja mam na imię Dominik i dzisiaj będę testował pizzę Capriciosę pizzerii Kokoriko. Dziękuję. Zobaczymy. No, wygląda bardzo apetycznie.
Mm, dużo szynki.
Mhm. Ciasto jest porządne, bardzo ładnie wyrośnięte i sprężyste.
Mm.
Mm. Tutaj super odbija. Świetny zapach. Mm, jest popruszona jeszcze tutaj pietruszką, która też daje troszkę zapachu dodatkowo.
I co myślisz?
Mm. No, myślę, że jest mega. Mm. Szynka mm. jest bardzo fajnie dopieczona. Mm. Ser pyszny. No i mm, pomidory. Sos pomidorowy jest naprawdę dobrze zrobiony. Mm, czuć, że to nie jest coś, wiecie, ze sklepu, tylko tutaj robione na miejscu. No, czuć te pomidory.
No, wygląda przepysznie.
Mm. No tak też faktycznie smakuje. Mm. Jest super. Mm. Jeżeli chcecie ją też wytestować, to zapraszam Was na stronę internetową mm, Pizzerii Kokoriko, mm, do której link znajdziecie tutaj.